Tired of screwing up, tired of going down, tired of myself, tired of this town.
Yeah. Freestyle.
Siemanie, witajcie, witajcie wszyscy w Minecrafcie. Dzisiaj ze mną jest gDeise
No siema.
i gramy na mapce... Czekajcie. gDeise versus KeZz, KeZz versus gDeise. Czekajcie, bo te F pięć mnie wkurwia. I tu jest ma... nie wiem, to jest wyspa albo moja, albo G Daisy'ego i tamta tak samo. Jest albo jego.
Mamy ustawione home, więc będziemy wiedzieli. <laughs>
No właśnie. Na wyspach jest yy, to samo. I filmiki będą się pojawiały, na razie dwa, y, ten pierwszy filmik pewnie pojawi się na obydwu kanałach, a ten, a reszta filmików, no to nie wiem już, jak ty będziesz gDeise chciał.
No spoko. Się zobaczy.
Się zobaczy.
Więc tutaj będziemy rywalizować ze sobą na dwóch wyspach skyblockowych.
No i, no. Zasada jest taka, że y, nawalać się możemy w sklepie i w tym, i nauki.
A skyblocki to skyblocki, robimy w sumie sobie swoją wyspę, jaką chcemy, później jakoś tam wiecie, a na końcu jakaś tam nawalanka będzie.
A później, a później łuk i <laughs> każdy wie już, o co chodzi.
No. Będzie nawalona. <laughs> No.
<laughs> Jakby co, mam Optifine'a. <laughs> Dobra, no to idziemy. Home.
Dobra, to idziemy.
O, aż przy teleportacji F P S mi spadły. Czekajcie sobie.
Ominie.
Nie N. N, B. Na B był. Yy, o, ja wyspa. I linka do tej mapki na razie nie damy. W ogóle nie damy. Żebyście sobie pograli, ponieważ to jest przez nas zrobione i jest zrobione na innej mapce, to mieliśmy coś innego nagrywać, ale miel było to, że niech już będzie te gDeise versus KeZz. No już ja wam pokażę, jaką zawartość skrzynki mamy.
Mhm, no właśnie.
Emeraldy, ponieważ mamy, ponieważ yy, tego, yy, nie chciało, mi się nie chciało już szukać tych całych villagerów, którzy yy, dają, wymieniają się za emeraldy i tego duperelki z helki, więc tu tylko jest to utrudnienie, że mamy mało żelaza tu schowanego, no i resztę, no to ja już ro...
<laughs> Ale i tak mamy przecież Other Drops wgrane.
No właśnie.
Ja się oczywiście musiałem zatroszczyć o to.
No przecież mistrz pluginów, to powinieneś.
Ja. <laughs> Tam i tam. Ale okej, na razie jest wszystko okej.
Tyle co na Wikipedii, tyle, tyle co przy, pooglądałeś, oglądałeś pewnie traktat, no to niech jeszcze. <laughs>
No. <laughs> No.
Bo zimno.
Na razie zrobię tutaj źródełko.
Jezu, znowu sobie nagrywanie. E, nie włączyłem, znaczy nagrywania włączone mam już od dawna, ale ten nie mam. Kurde, stopera.
A i tam.
Marudzisz. To nic!
No właśnie.
O, to nic, moje słowo. Tylko zawsze na filmikach zapomnij mi na mnie mówić. To nic.
<laughs> Dobra, ja już tutaj sobie robię. Najpierw przydałoby się wykopać ten koal, który mam pod sobą.
No. I gDeise to jakaś nowość będzie na twoim z tym kanale.
O, w sumie by się przydała jakaś nowość.
Bo tak to tylko Happy Wheelsy pluginy, Happy Wheelsy pluginy.
<laughs> Jakie pluginy tylko, człowieku. Co prawda Flatouta już w końcu muszę też nagrać, bo troszeczkę długo tego nie nagrywam.
No widzisz, aż widzo, aż się widzowie na ciebie będą, będą obrażeni.
Ostatnio tak mnie wkurzyło, bo... O nie. To będzie źle.
O, jak tu widać już lapis. Każdy chyba ma po kilka lapisu albo po jeden lapisu, jak się nie mylę.
A, kij z tym.
A to tamto smentmenty.
No właśnie.
Aż mnie ząb zabolał, jak to powiedziałem.
<laughs>
Smentymenty. Ja robię podstawową rzecz skyblockową. Nie zapomnę, od czego zaczynałeś grę w Minecrafta na multi?
Eee, z dwa lata temu od grania na serwerze, na którym były lagi jak masakra. <laughs>
Ale jaka to rodzaj serwera był?
Free build.
Freeboot? Ja tak samo. Później przeszedłem na Skyblock, bo tak to jak miałem Minecrafta, no to od razu miałem już na, se-, na serwerach zacząłem grać. I tylko, i nie rozumiałem osób, które grały na survivalu wtedy.
A ja właśnie nie.
Bo dla mnie s-,
Ja właśnie kiedyś nie ogarniałem serwerów, dlatego grałem
no, nie ogarniał serwerów, a teraz mistrz.
no na tym.
O, by popełnił najgorszy błąd w swoim życiu.
O nie, coś ty zrobił.
Bym.
O, no spoko, kij z tym. <laughs> O. Jest w sumie kijowsko, że dałeś to za żelazo i tak go nie wykopiemy.
What the fuck? Reklama mi się wrzuciła. Jak nie wykopiemy?
No, Other Drops jest przecież.
Ło kur.
Chyba że wiesz co, na razie go nie wykopiemy najwyżej. No, następny,
Żelazo. Nie, dobra, no to... No.
no następny odcinek to po prostu mogę zmienić, że...
Nie, usuniemy to.
A, spoko. Dobra, ja już mam cobblestone w miarkę.
Kuźwa, te reklamy jebnięte. Dopiero co mi się reklama przez program podobny do Spotify'a włączyła.
Ja sobie muszę usunąć tego dead pointa. <laughs>
Przez piękny początek mamy pełno dead pointów.
No.
Jeszcze i tak nie mamy, dobrze, że nie mamy tego. A nie, to bardziej mi się podoba ten, yy, te Zan's Map niż Raise Minimap.
A, mnie to w sumie obojętne. Ale co prawda, no w sumie przyznam, fajne jest. O, znalazłem szmaragdy.
Kurwa, to nic. Że mnie o mało, że się zaklinowałem w tym. Noc się robi? No chyba was coś boli.
A ja tam nie wiem, czy ich coś boli.
Boże. Ty widzisz i miecz.
Ja już wiem, jak, jak mniej więcej wyspę rozplanuję.
Ja też. Serwer dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc takie rzeczy na przykład jak kopanie kobla, to będę, albo jak ogarnięcie wyspy takiej, że uporządkowanie, i to będziemy nawet na...
Poza odcinkiem po prostu.
Nawet na la, ja bym mógł live'a. Nie chcesz wiedzieć, co mam.
No.
Dobrze, że jest over, other drops.
No pewnie diaks. <laughs>
Mhm. Jeszcze to zwykłym kilofem. Ty. O, emerald. Czego emerald? Ja mówię na to emerald, chociaż że to nie jest emerald.
No po angielsku jest.
No szmaragd. Albo workbench. Ty, jakieś dziwne rzeczy się dzieją. trzydzieści pięć F P S-ów. Przy wszystkich animacjach.
No ja też mam... Ja też mam mniej więcej tyle na minimalnych ustawieniach.
Ja, no, ja na Extreme przed chwilą, na wcześ-, tym wcześniejszym nagrywaniu.
No.
Extreme.
No.
K S kontra Extreme. Lagi jak skurwysyn. Jeszcze na karcie powiem wam parametry karty. Karta graficzna. Yy, już wam mówię. Gigaby, gi, Navi, Nvidia Gigabyte GeForce G T sześćset trzydzieści. Z tego co słyszałem, to na tej karcie można tylko oglądać filmy, a ja na tej karcie mam sześćdziesiąt F P S-ów podczas nagrywania Need for Speed Worlda. I to jest właśnie dziwne, bo wcześniej na tej wcześniejszej karcie, która była mocniejsza, co nie?
No.
Miałem trzydzieści lagi jak nie wiem co. Bo pamiętam jeszcze z kurczaka.
No, okej, no to jedziemy kopać.
Razor, Razor cały czas. Ciekawe co, co Razor będzie kombinował teraz.
No. A no ciekawe, ciekawe.
E, nie jest zbyt ciekawe.
<laughs> O jejciu, żelazo mam. A się ucieszyłam.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo. Też o tym pomyślałem. <laughs> Dobra.
Chyba jesteś teraz jedyną osobą, którą można nagrywać na razie.
Mhm.
Bo prawda tak to nikogo nie ma, nikt nie ma czasu, zajmuje się swoimi rzeczami.
Szkołą, tym bardziej. <laughs>
A to szkołą.
A jak jest się chorym, to wiesz najlepiej.
Człowieku, po początek roku szkolnego, a ja już mam trzy piątki z majcy.
Wow. Ja trzy jedynki.
Człowieku, ja napisałem, co nie, ja napisałem sprawę i była kartkówka dobra.
<laughs>
Spoko, wszystko okej, piszę, pierwszy oddałem, myślałem, no pięknie, kurwa, po co dawałem pierwszy, tak to bym miał już jakieś, chociaż cień szansy, żeby mieć dobrą ocenę. Pani oddaje. Yy, Bogdan, piąteczka.
Wowy. <laughs> A ty taki trollface. <laughs>
<laughs> Ale nie, zgadnij co. Dobra, powiemy trochę o szkole, ale teraz powiem w humorystyczny coś o czymś śmiesznym.
No nie, żelazo mi się spaliło.
Zgadnij co zrytało się, co nie mieliśmy zastępstwo i nie mieliśmy z panią od Majcy, która nas uczy, tylko mieliśmy z która uczy trzecią gimnazjum.
No nie, diaks mi się spalił.
<laughs> Boże, to jest. To masz nieogarniętą wyspę zbytnio. Mi się tylko kobel pali, a tak to reszta to spada do wody. I co nie słuchaj. I ona jest taka... Tu bym specjalnie tutaj chyba nawet się zatroszczę dzisiaj, wklej zdjęcie. I to właśnie teraz pewnie uwidzieliście albo uwidzicie dopiero zdjęcie. Właśnie jest taka gruba. Kurde, nawet może nie wiem, no zobaczę, może mi się trafi takie znaleźć. Jezus Maria.
Wolni siorkę.
Koniec, ej nie, koniec lekcji.
<laughs>
A ten. A ona, no to teraz się przyznawać, kto, kto to zrobił, zaraz jak się nie przyzna, to wszyscy podziękują za uwagi. My takie say what? Jezu, a ja, a ja przed tym, zanim ona to powiedziała, to ja tak zrobię. Fap, fap, Polen, I follow you, to sobie zaśpiewałem tak pod nosem.
No.
No, ja myślę, że to o mnie, a to okazało się, że mój kolega ten chyba zauważyła, jak mój kolega powiedział, ale z niej gruba baba.
Aha.
No bez urazy, ale kuwa mą się nie rozryczała.
Co, za mocno se fapałeś, czy co?
Nie. <laughs> Teraz to takiego, tego, tego, takie jakby fail. Jezu, wpadły, rozkopałem i wpadłem do lawy.
Aha, okej.
Znaczy lawa na mnie.
Ja sobie na razie kopię kobla. Coś tam się...
Kopiemy se koble, kopiemy se koble, kopiemy.
Coś tam, coś tam innego.
Czego mi się przypomniało?
No właśnie.
Muminki się cieszą, że chuja powieszą muminki.
I... <laughs> O, kobel. Okej, ja jeszcze trochę pokopię, już wiem co. Jeszcze trochę zrobię.
I będziesz rozbudowywał wyspę. Jezu, ale zbugowana woda.
Nie lubicie.
No. Ale nie, przed następnym odcinkiem będziemy musieli zmienić miniaturkę. Więc ludzie się nie zdziwcie, że będziemy mieli inną miniaturkę. Pod filmikiem. Ponieważ ja tego mam i skina, mam i złego skina wgranego.
A, to marudzisz.
No nie chcę tego trolla mieć, ponieważ ja chcę mieć tak jakby tego. Jakiś oryginalny ten. Ej Jezu. Nie mam węgla.
This is wungiel.
This is Minecraft. Ale
Tak myślę, czy wungla, czy, czy, czy wungla też tak nie, nie, nie ten, nie dać do Other Dropsa.
chyba tak, bo to
No, też tak myślę.
nikt się nie obrazi, będziemy mieli oryginalne. Czekaj, F trzy plus H. Jak się nie mylę. Tak.
Muszę se palce wyszczelić.
Jezu! Zostało mi jeden ten, jedno użycie.
Czego?
W kilofie.
<laughs>
I zgadnij, co mi wyszło. Złoto.
Diament. Szmaragd.
A ja nie mam ani grama kobla, żeby wykopać. Żeby zrobić kilof.
No widzisz.
Widzisz, jak ja mądry.
No.
Normalnie ze mnie tylko brać przykład.
Ha, ha, ha.
Jak myślisz, jaką grę by tu nagra- tak nagrać jeszcze oprócz... Bo Need for Speed Worlda, no to tak od czasu do czasu bym sobie nagrywał. Flatout, ale może... Nie, Flatouta też... A grałem Flatouta, miałem pełną wersję. Tylko pożyczyłem yy, mojemu wujko, kuzynowi, co nie? I już przez trzy lata chyba... Nie, przez dwa lata, czy przez... Nie, przez chyba dwa lata. Yy, nie byłem już u niego i nie, nie wziąłem sobie płyt gry.
Mhm.
Nie no, tak teraz takie dobre gry są na multiplayer. Dlatego gram w Need for Speed World. A jeszcze jakiś nowy Need for Speed wyszedł.
Tak?
Rivals.
O ludź.
Tylko nie wiem, czy, czy to Need for Speed, czy...
Kolejna nowość.
Znaczy Need for Speed to jest... Ale czy w jakiej Rivals, że to jest multiplayer, że rywalizujesz...
Mm, kto wie?
To wie, no. Muminki się cieszą, że kurwa przestań to śpiewać.
No właśnie. <laughs> Mm, ja, ja już zaczynam na dole od tego...
Say what?
Pamiętasz, gdzie jest ten bedrock?
No.
Na dole wyspy, to ja od tego zacznę już ten, ją powiększać.
A jakbym grasu jednego, no to chyba się tam nikt nie obrazi, że se... Bo znając mojego pecha, to ja zaraz wykopię gras.
<laughs>
Cały, jaki mam. Co tu robi piasek? Aha, piasek też miałem.
No, dałem ci przecież na wyspę.
Nie byłeś taki zły. I dałeś.
No.
Kurde, jeden gras.
Mm, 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 mm. Nie no, muszę sobie lepszy kilof zrobić. I podwójną, poczwórną stołniarkę.
Wiesz co, poza odcinkiem chyba wezmę tego, no. Chyba wezmę World Edita down i tego bedrocka tam na dole wywalę. Bo on mi strasznie ladży.
Dobra.
Tego tam, tam, wiesz, tam co mi pokazywałeś.
To poza odcinkiem, tylko tak, że kopanie kobla i coś, no to albo nie wiem, live, albo ustalamy, ustalamy, że robi, że tego. No bo to dwadzieścia cztery godziny na dobę otwarty mamy.
No.
I to jest najlepsze niż taki serwer mieć normalny przez Hamachi.
<laughs> Właśnie.
Bo tak to sobie tutaj nawet ja mógłbym streama, odpalam sobie, co nie, i sobie pokopię kobla, pogadam z ludźmi.
No.
Jezu, miałem zrobić kilof, kamienna wyspę obtaczam najpierw.
Dobra, ja na razie to...
No ale będę musiał zrobić live jakiegoś, nawet dzisiaj pod wieczór.
Mhm.
Ile już my nagrywam tak a propos?
E, czekaj, sprawdzę.
Ty trochę...
trzynaście, trzynaście minut.
No, czyli ty kiedy już włączyłeś tak nagrywanie?
Wejdź. Mam już osiemnaście minut, a wtedy się pół, pięć minut wygłupialiśmy, więc nagrywamy już mniej więcej tyle.
Ile?
No, trzynaście minut. <laughs>
Aha, no to spoko. Może mi się to wrzuci w ciągu godziny, dwóch godzin.
O, mnie szybciej.
Jeszcze dodać rendering, szukanie zdjęcia. I chyba zastanawiam się, czy by jednak kamerki dawać na, do filmików. Nie no, tak po dwóch miesiącach y, patrzę sobie na kanał tego. Y, y, Patyka kropka p l Minecraft, y, Pol, y, Minecraft Polska, co nie?
No.
Patrzę, a tam say what? Takie wszystkie fil-, odcinki, wszystkie odcinki z kamerką.
Wow.
Teraz wszyscy takie kamery robią.
<laughs> No.
I nie wiem, czy
A ja się nigdy nie pokażę, mam to gdzieś. <laughs>
widzów ma gdzieś.
Jako...
Hejtujemy.
<laughs> Jak będę jako jedyny oryginalny i nikomu się nie pokażę.
No. Ale nie bądź żul, Mandziu się nawet po... Ty, ale nie no, Inilux też trochę wrzuca filmiki, kiedy mu się chce. Nawet przez wakacje chyba du-, czasu nie miał, żeby filmiki wrzucać.
Nie wiem, może, może kiedyś jak będę miał te pół miliona widzów, się zobaczy. A że prędzej chyba zrezygnuję, no to się zobaczy.
Z YouTube'a?
Co?
Z YouTube'a zrezygnujesz?
Nie wiem, to tak opowiedziało mi się. Nie wiem, to się, to się zobaczy, wiesz, jak się będzie miało kiedyś czas.
No jak... No... Wszystko w swoim czasie.
No właśnie.
No ale tam, tak rezygnować z YouTube'a to ja jeszcze na razie nie myślałbym.
Nie wiem, mnie to się na razie nie nudzi, więc, więc prędko to nie najdzie.
No, aby mi się na YouTubie jak zanim nam się zacznie, jakby się nam zaczęło nudzić, no to wchodzimy na SubXS i dobijamy sobie pełno widzów. A nie no, bez jaj. A ty dajesz jakąś muzyczkę? Mam diaksowy kill-off i teraz kurde nie wyrabiam w kopaniu.
Wow, tu już masz tyle diaksów, ja na razie na dole sobie ten powiększam. Zbiorę, ca zbiorę całego dirta.
Człowieku, wszystkie diaksy mi... Emerald, emerald, emerald. Nie, bo ja sobie tego, jak kopię, no to... Z tymi diaksami chyba będziemy musieli zmniejszyć trochę.
Spoko.
O, o, mamy problemy z grasem.
Dobra, najwyżej się da jednego grasa sobie i tyle.
O, dobrze, że tutaj tych nie cofa chociaż. Że nie cofa... O, lapis, mam dużo lapisu. O, to ja już mam ten.
Na, masz dużo napisu dla żuli. <laughs>
Lapis dla żuli.
No. O, mam już piąte żelazo. A diaksów zero, zero.
Nie, jak to? No to co tak cienko?
A, jeszcze trochę muszę po...
Nie wiem dlaczego robię podwójne ten. Yy, podwójną grubość w mojego tego miejscówki, wyspy, miejscówki.
Miejsc długi.
Jeszcze będę musiał... Yy, może jakiegoś streama się zrobi z kopania tylko i się ten...
Się pogada.
A się pogada, nawet jak ty będziesz, to możemy. Pokopiemy, ja będę miał na mob grinder, ale mob grinder będę budował już na odcinku.
Mm.
Bo to tak trochę nieładnie.
Okej, już na dole jest powiększone.
Tr, tr, trochę. Jezu, trochę za dużo. Tro...
Tak, bij się, bij się. <laughs>
<laughs> Może oleju coś nabije.
Cia. Dobra, na razie jeszcze tylko trawkę pozbieram.
Olej kujawski.
Idę pozbierać trawkę. <laughs>
Ej, olej kujawski.
Tak.
Świeżo tłoczony.
Piczony.
Żelazo się paliło i wpadło do mnie.
Mhm. Się podjarało. Jaracie, to prawda. <laughs>
Hmm. Ale nie, dość tak. To mamy łatwiejszy nie tego, ten skyblock, ponieważ tam tak by to te y, zwyczajne skyblocki mi się znudziły i już wolę mieć ten taki tryb łatwiejszy.
Mm.
To te emeraldy, czyń swą powinność na filmiku. Stack emeraldów. Jezu, mało nie wyrzuciłbym kilofa diaksowego. Przepaść.
Dobra, dokończę swój kilof i może wtedy już skończymy. A zostało mi go troszeczkę już.
No.
Będę miał więcej miejsca na dole, na wyspie, to wtedy już zrobię podwójny generator. O, emerald.
To jakby co, ludziska, to jest taka sprawa, że... Yy, kurwa, co ja się tu miałem powiedzieć teraz? Że to, co tutaj teraz widzicie u mnie, co buduje ten generator, to po filmiku ja już włączę sobie do renderowania, to wszystko po tego, jeszcze mam nadzieję, że będę gadał z gDeisem, to ja sobie już ogarnę na następny odcinek, yy, ten, no, kurwa, sto, ko, koblarkę, o.
Dobra, mamy już dwadzieścia minut prawie równe.
A.
Nie wiem, tak mniej więcej.
To czekaj, wszystko pochowam do tego.
Ja muszę... Aha, F dziesięć się zakoń-, zakończę u mnie nagrywanie. O ile dobrze pamiętam.
A to już zakończyłeś. Sypawny.
A, mam tak, spawn. <laughs>
Nie, nie opłaca mi się. Czekaj. What the fuck?
Kurde, klawisze trwałe. <laughs> Zapominam ciągle o tym gównie.
O czym?
Że klawisze trwałe, jak się ciągle shift na-, naciska.
A! I teraz nie jestem goły prawie na filmiku. No to i możemy się już żegnać.
No. No, więc ja tyle powiem, że do widzenia, do następnego odcinku.
A ja, czym cię się tym się nie obsramy. Na raz, cześć, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. I do następnego odcinka z gDeise versus KeZz. Narazka, cześć.
No, narazka.
Trzecie uderzyć nie mogę.
Out your eye and you're left breathless, relentless, unkempt, but you feel so free. Those words were unsaid. Yeah, emails were unsent, and for three good minutes you ditched that regret, cause